Witam ponownie na naszym kanale, gdzie omawiamy wszelkie kwestie związane z wystrojem i projektowaniem wnętrz. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, przedstawię się. Mam na imię Sylwia, jestem architektem wnętrz i na co dzień pomagam klientom salonu HOFF w aranżacji wymarzonego wnętrza łazienki. Temat dzisiejszego filmu szczególnie nas porusza. Jest to temat sztukaterii. To piękna i ponadczasowa forma sztuki, dzięki której nadasz pomieszczeniom niepowtarzalnego wyglądu. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy nieco od historii. Sztukateria od dawna ozdabiała pałace i zamki na całym świecie. Przybyła do nas wprost ze starożytnej Grecji, lecz upowszechnili ją Rzymianie. W domach prywatnych rozkwitła w okresie renesansu i baroku. Ozdabiając sufity czy lustra, wprowadzała przepych i elegancję do wnętrz. Jednak dopiero obecne projekty pokazują prawdziwy potencjał aranżacyjny sztukaterii. Chętnie do niej wracamy w stylach takich jak nowojorski, modern classic czy francuski. Sprawdźmy, jak prezentuje się we wnętrzach. Sztukateria dostępna jest w wielu formach, kolorach i stylach. Jednym z jej najpopularniejszych zastosowań są eleganckie sufity. Niezależnie od tego, czy chcecie dodać zwykłe obramowanie, czy bardziej złożony wzór, dzięki sztukaterii ze zwykłego sufitu jesteście w stanie stworzyć prawdziwe dzieło sztuki. Klasyczne cokoły sufitowe w bieli zaaranżowane są lampami sufitowymi od marki AJO, o których wspominałam we wcześniejszym filmie i podkreślają oryginalny charakter wnętrza w stylu glamour. Listwy przysufitowe montowane są na specjalny klej, który można stosować również przy sztukaterii. Sztukateria, mimo że w tej aranżacji pełni rolę delikatnego akcentu, dopełnia całość i wkomponowuje się w styl glamour. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o takim rozwiązaniu. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Przejdźmy teraz do kolejnej aranżacji, w której sztukateria zdobi ściany. Sztukaterię możemy wykorzystać do tworzenia paneli, nisz, a nawet całych ścian. W tej aranżacji widzimy charakterystyczny motyw ramki, jeden z najbardziej aktualnych trendów również w łazience. Tutaj klasyczna forma sztukaterii zaaranżowana jest w nietypowy sposób. Delikatnie chowa się za kafle marmurowej ściany. Dodatkowo wrażenie geometrycznego ładu podkreślają kamienne płytki położone zarówno na ścianach, jak i na podłodze. Taka dekoracja doskonale odnajdzie się we wnętrzach w stylu glamour czy francuskim. Można pokusić się o nią nawet w niewielkich pomieszczeniach.
Warto wiedzieć, że sztukateria jest doskonałą alternatywą dla zwykłej farby czy tapety. Jest także bardzo łatwa w montażu, dlatego może stać się idealnym rozwiązaniem dla Waszych wnętrz. To jak? Podoba się Wam? Na koniec dość nietypowa aranżacja. Ostatnio coraz częściej firmy zajmujące się sztukaterią otwierają się na nowe trendy, produkując modne i wszechobecne panele 3D oraz lamele. Jest to idealna propozycja dla wszystkich tych, którzy szukają niebanalnych rozwiązań do swoich przestrzeni. Świetnym przykładem jest ta aranżacja. Ryflowany wzór łączy się z płytkami imitujący szlachetny onyks i uzupełniony jest oświetleniem LED, tworząc w ten sposób ciekawy efekt 3D. Dopełnieniem jest także grzejnik łazienkowy, który idealnie komponuje się ze sztukaterią. Panel ścienny wyróżnia się nieskomplikowaną budową, co w tym przypadku stanowi jego ogromną zaletę. Na rynku znajdziemy także listwy i panele ścienne typu flex, które mogą się z łatwością wygiąć i dostosować do okrągłych, obłych powierzchni. Sztukateria z powodzeniem może być stosowana w każdej łazience. Jej zewnętrzna część jest zwykle pokryta mieszanką żywicy akrylowej lub kruszywa kwarcowego w celu ochrony jej przed uszkodzeniem. Zastosowanie wodoodpornego kleju gwarantuje, że takie konstrukcje wytrzymają parę wodną i wilgoć. Koniecznie dajcie znać, czy jesteście fanami takich rozwiązań i o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć w naszej serii. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie również o subskrypcji naszej serii o wnętrzach.